Maja jest studentką Uniwersytetu Medycznego i wynajmuje mieszkanie w centrum Lublina. Na wszystkie potrzebne produkty spożywcze tygodniowo wydaje 130 zł. Po pewnym czasie wraz z Mają zamieszkała jej koleżanka Kamila, również studentka. Maja z Kamilą połączyły swoje budżety przeznaczone na jedzenie i wówczas koszty wspólnego żywienia wzrosły w ciągu miesiąca o 3/4 kosztów, które wcześniej wydawała Maja. Zakładając, że miesiąc to 4 tygodnie, oblicz, o ile mniej zapłaci Maja, żywiąc się z koleżanką, niż gdyby żywiła się sama.